Dzień dobry, cześć.
Zanim przejdziemy do Twojego dziecka, pokażę do kamery, czyli Twoje dziecko dokładnie, słuchowisko Postmortem, historia Zofii Dwornik.
Moje dziecko.
Zanim przejdziemy do tego, chciałam najpierw podpytać troszkę o Ciebie, o Twoją przygodę z reżyserią. Bo tak, w Twojej biografii mamy, że zajmowałeś się filmami krótkometrażowymi, filmami reklamowymi.
Mhm. Też.
A sam wspomniałeś mi, że teraz skupiasz się na tej sferze audialnej i o tą sferę audialną chciałabym troszkę zapytać w ogóle, co to jest i z czym to się je?
To jest, wiesz, to jest odyseja, ponieważ to z jednej strony jakby audio słuchowiska to jest coś, co jest bardzo głęboko zakorzenione w polskiej kulturze i jakby ludzie pamiętają jeszcze te czasy, kiedy byli Matysiakowie, kiedy słuchało się radia w ogóle.
Mhm.
Wszyscy to robili. Jakby radio było wszechobecne, tak jak gdzieś telewizja później. Więc ja jeszcze pamiętam, że jako dziecko słuchałem tych słuchowisk, po prostu się słuchało w domach tego. I potem to gdzieś jakby zniknęło i tak zaczęło trącić myszką, a potem nagle wróciło i okazało się, że to medium jest bardzo żywe, że ma bardzo dużo odbiorców. Tutaj też mam wrażenie, że też miała na to wpływ epidemia i wszystko, co się działo po drodze. W każdym razie dzisiaj jesteśmy w takim momencie, że faktycznie ludzie chcą słuchać, są ciekawi tych historii. I też to są wyrobieni słuchacze, to znaczy to są ludzie, którzy czytają, którzy chodzą do teatru, którzy oglądają filmy, więc stworzyć scenariusz dla takiego wyrobionego słuchacza to jest przyjemność, to jest fun, to jest taka przygoda też wymiany różnych kodów kulturowych, bo choć tutaj opowiadamy na przykład w Postmortem o latach 50., to na przykład są nawiązania do Gry o Tron, czyli jakby też taka trochę zabawa współczesnością, więc to jest fajna przygoda i to mnie gdzieś bardzo interesuje.
Mhm. Mhm. A te filmy reklamowe, bo domyślam się, że żeby stworzyć dobry film reklamowy, też trzeba się troszkę wygimnastykować.
Tak, troszkę tak. To znaczy to jest przede wszystkim praca zespołowa.
Mhm.
Nad tym pracuje cały duży team od pomysłu, od tego, co mamy opowiedzieć, jak to opowiedzieć.
Mhm.
To jest długa droga i wiele spotkań po to, żeby ostatecznie taka reklama wyświetliła się, nie wiem, nawet na Google Adsach czy w telewizji. To jest cała ścieżka jakby myślenia, co to ma być i jak to ma wyglądać.
No właśnie, bo chyba w takich filmach reklamowych to historia jest clue, prawda? Bo żeby faktycznie zmieścić powiedzmy w iluś tam, nie wiem, czy sekundowym, czy minutowym filmie całą treść, to faktycznie trzeba to mieć przemyślane od A do Z.
No to są, wiesz, to są po prostu podstawowe narzędzia opowiadania, które, no nie wiem, ja studiowałem reżyserię w Łodzi, więc to są rzeczy, o których O których się tam uczysz i o których rozmawiasz i po prostu gdzie postawić tą kamerę, jak opowiadamy, jaki to jest storytelling, co mamy do opowiedzenia i kto to opowiada, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli te podstawowe narzędzia, którymi dysponujemy po prostu, żeby opowiedzieć jakąś historię, która jest zupełnie wyjątkowa.
Mhm. Studiowałeś w Łodzi, ale czy ty w ogóle z Łodzi jesteś?
Ja się urodziłem w Łodzi, wychowałem się w Warszawie, potem do tej Łodzi wróciłem między innymi na studia.
Mhm.
No i znowu wróciłem do Warszawy i tak to cygańskie życie chyba wygląda, że cały czas gdzieś człowiek krąży trochę, tak.
Czyli krążysz między Warszawą a Łodzią, bo...
Ale to nie jest daleko.
Mhm. No nie, nie, to jakieś chyba 2 godziny pociągiem przecież z Warszawy.
<laughs> Dokładnie.
Pytam o tą Łódź, bo z tego, co widziałam z twoich właśnie różnych tych filmów, czy krótkometrażowych, czy tych reklamowych, no to większość dotyczy właśnie Łodzi, jest też z Łodzią związana. No przecież słuchowisko, o którym też zaraz porozmawiamy, to też jest historia związana z łódzką filmówką.
Aha. No akurat to słuchowisko to jest wyjątkowa historia, ponieważ ona dotyczy troszeczkę moich starszych kolegów i koleżanek, to znaczy ludzie, którzy studiowali w Łodzi reżyserię, zaczynali ją studiować wtedy, kiedy ta szkoła w ogóle powstała, więc to jest trochę jakby wrócenie do korzeni mojej alma mater, więc była to taka trochę, nie wiem, introspekcja i podróż do szkoły, którą znam, tylko jaka ona była kiedyś, w zupełnie, zupełnie innych czasach.
Mhm. A właśnie to może przejdźmy do słuchowiska Postmortem. To jest historia, w której sporo się dzieje, jest dużo ważnych nazwisk związanych z filmem i z łódzką filmówką, ale nie tylko. I chciałam zapytać się przede wszystkim najpierw, dlaczego ta historia? Dlaczego właśnie Zofia Dwornik, czy to gdzieś natrafiłeś i czy w ogóle na przykład o Zofii Dwornik, montażystce świetnej, mówi się na przykład u was, u was w szkole, tak, no bo skończyłeś.
Aha. Nie, jest to postać zupełnie nieznana.
Mhm.
Ja na nią trafiłem dzięki doktorowi Sebastianowi Adamkiewiczowi, z którym od dawna współpracuję. Jest to historyk, scenarzysta i osoba głęboko związana z historią Łodzi, z różnymi takimi zapomnianymi historiami, które może czasem warto właśnie odgrzebać, poszukać w nich, bo tam są tropy, które się wiążą z innymi tropami, tak się tworzą te siatki scenariuszowe tych połączeń między ludźmi, które może z pozoru są niewidoczne, ale one gdzieś tam w głębi są schowane.
Mhm.
Więc Sebastian przyniósł postać Zofii Dwornik i powiedział: słuchaj, była taka studentka w twojej szkole dawno, dawno temu i ona potem była w tym więzieniu.
I to jest jakby jest jedna część tej opowieści, a drugą część tej opowieści przyniosła mi pani Hanna Krall w jednym z wywiadów, który zresztą tutaj jest wykorzystany, ponieważ opowiadała pewną niezrealizowaną, jedną z wielu historii, których nie zrealizowała, które nie powstały, które gdzieś się zaczęły lepić i gdzieś na jakimś etapie się zatrzymały. To była jej historia pisania scenariusza do filmu Katyń.
Mhm.
To znaczy film Andrzeja Wajdy Katyń powstał i gdzieś tam go znamy, ale ten film miał być zupełnie inny i właśnie Andrzej Wajda zgłosił się do Hanny Krall, a ona po latach o tym opowiedziała i okazało się, że to jest ta sama postać jakby wiąże tę historię, to znaczy właśnie jakby u źródła jest Zofia Dwornik i no jej bardzo tragiczne doświadczenia z czasów stalinizmu i tego, jak Polska wtedy wyglądała.
Mhm.
Więc jakby ona była takim papierkiem lakmusowym tamtych czasów i tego, jak okrutne mogą być. Ale to nie jest tylko historia o okrucieństwie, bo ono jest tam zawarte i ono jest częścią tej historii, ale tam chodzi o coś innego, to znaczy jakby ciężkie czasy nam się przydarzają ciągle, tak?
Mhm.
Teraz mamy wojnę, teraz mamy sytuację na granicy z Białorusią i jakby cały czas człowiek jest poddawany jakimś trudnym wyborom.
Mhm.
I wydaje mi się, że gdzieś to, co się przytrafiło Zofii Dwornik i Andrzejowi Wajdzie, to są takie historie uniwersalne, bo cały czas jesteśmy poddawani jakimś testom.
Mhm.
O tym też jest bardzo dużo tego, co napisała Hanna Krall, to znaczy jak te trudne czasy nas doświadczają i jak nas stawiają w jakimś punkcie. I my musimy wybrać, tak? I czasem nie ma dobrych wyborów.
Mhm.
I to mi się wydaje takie bardzo ludzkie i tu nie ma dobrych i złych bohaterów. To jest po prostu człowiek gdzieś w centrum tego, co się dzieje dookoła niego, więc jakieś było mi to wszystko bardzo bliskie i w ogóle dotykanie tych trudnych tematów i jakaś taka wrażliwość, jak dotknąć, jak opowiedzieć trudną historię, tak żeby, bo to nie chodzi o to, żeby też kogoś oceniać, prawda?
Mhm. Mhm.
Ja jestem od tego daleki, bardziej przyjrzeć się właśnie tym konfliktom tragicznym.
Mhm.
Tak to czuję i zapraszam do wysłuchania.
Jasne. Oczywiście, oczywiście, zapraszamy do odsłuchania. A jak się w ogóle pracuje, jak w ogóle powstaje takie słuchowisko? Jak wygląda właśnie proces, powiedzmy, przygotowawczy, już potem sama realizacja, przecież też...
To jest super. Znaczy to jest, wiesz, to jest zawsze bardzo indywidualne i to, jak powstają w ogóle słuchowiska, to jakby od tego abstrahuję.
Mhm. Mhm.
Ja myślę, że wypracowałem jakąś swoją metodę pracy nad tym z ludźmi, którzy są mi bardzo bliscy i robimy to, powiedzmy, że autorską metodą.
Poza tym też pracuję z producentem, który daje mi dużo przestrzeni, to znaczy ja mogę sobie szukać w tych rejonach, które mnie interesują i to mi daje takie poczucie, że nie jestem zamknięty w jakichś ramach, tak? A to, że mogę pracować też z wspaniałym realizatorem, że mam partnerów do pisania, którzy też mają otwarte głowy, no to mi pozwala przyglądać się tu akurat historiom, czy też opowieściom, które są gdzieś zanurzone w kostiumie, w historii, z jakimś dystansem, z jakimś takim dzisiejszym spojrzeniem. Więc to jest niesamowita przygoda od pomysłu poprzez pisanie scenariusza i w ogóle szukanie, jak chwycić tą historię, jak ją opowiedzieć. No a ja jestem z wykształcenia filmowy, więc dla mnie to jest w ogóle wyzwanie, jak zrobić film bez obrazu.
Mhm. Mhm.
Takie sobie <laughs> zadania stawiam. To znaczy ja chcę stworzyć ten obraz, tylko on ma się wyświetlić w głowie mojego słuchacza.
Mhm.
I to jak, zresztą to jest anegdota, która <laughs> gdzieś tam do nas wraca, przy jednym słuchowisku jedna ze słuchaczek po premierze zwróciła się do dyrektora muzeum, mówiąc, że ten bohater na końcu, dlaczego on ginie?
Mhm.
Przecież, a dyrektor mówi, słuchaj, tam jest, zakończenie jest otwarte, nie wiadomo, czy on ginie. No wiadomo, że on ginie, tam słychać spust, przecież wiadomo, że on ginie. A on taki przystojny. Była to postać odegrana przez Mirosława Haniszewskiego, bardzo przystojnego mężczyznę, który tam swojej twarzy w ogóle nie daje, więc on zbudował postać przystojnego człowieka, oficera, samym głosem.
Mhm. Tylko głos.
I to jest jakieś zwycięstwo audio, że możemy się komunikować za pomocą audio i tworzyć te obrazy w głowach naszych odbiorców i to jest fun, to jest fantastyczne.
No a przy tym projekcie też jest bardzo dużo wspaniałych osób zaangażowanych, wspaniałych aktorów. Adam Woronowicz, prawda?
Tak, to jest czysta przyjemność pracowania z wspaniałymi aktorami, z partnerami, z którymi jest fajna wymiana i dobrze się rozumiemy i pracujemy jakby na coś wspólnego. Ta wspólnotowość to jest coś, co jest mi gdzieś, to jest fajne doświadczenie za każdym razem, jakieś indywidualne z inną grupą aktorów, ale mam przyjemność pracowania ze świetnymi aktorami. Tutaj w roli głównej w Postmortem Sandra Korzeniak, Jadwiga Jankowska-Cieślak i Adam Woronowicz w rolach właśnie tych najgłówniejszych, ale ten zespół jest dużo szerszy i masę wspaniałych nazwisk i wspaniałych aktorów.
Mhm. Mhm. W samym słuchowisku pada wiele dosyć też fundamentalnych pytań i przemyśleń dotyczących kina i w ogóle kinematografii. Jednym z nich w słuchowisku na pewno jest to, że tu sobie nawet to zapisałam, że notowanie anegdot jest konieczną pracą reżysera.
Aha. Oj tak.
Też tak pracujesz?
No to poczucie humoru to jest podstawa, to znaczy jakby anegdoty, które mają jakąś taką jeszcze zaskakującą puentę, no to jest najbliższe procesowi scenariuszowemu, przynajmniej dla mnie.
Mhm. Mhm.
Zresztą podobnie jeden z moich wykładowców, Filip Bajon, opowiadał, jak dokumentuje jakiś świat, który już odszedł, to podstawowa sprawa, jakie oni mieli poczucie humoru.
Mhm.
Jak ludzie wtedy żartowali, więc zbieranie tych anegdotek, a tutaj zresztą cytujesz Andrzeja Wajdę, bo sięgnęliśmy do książki, którą napisał trochę chyba dla siebie, po to, żeby sobie zrobić taką powtórkę, ale też jest to fantastyczne źródło takiego dostępu do tego, jak myślał ten wspaniały artysta i reżyser.
Tak jest.
Więc tak, anegdoty, no to jest woda na młyn scenariuszowy, która go uruchamia, która gdzieś pozwala budować plot.
Mhm. A w ogóle jesteś typem, który podsłuchuje, jakby nie ubiera słuchawek na przykład, tylko jesteś ciekawski, podsłuchujesz, podbierasz troszkę z otoczenia.
Jestem ciekawski. Trochę tak. Trochę podbieram, trochę podsłuchuję, podpatruję.
Mhm.
No, wszystko to, co mnie interesuje, gdzieś może mieć przełożenie potem na tekst, na to, co robimy. Zresztą tych takich kwiatuszków w tym akurat scenariuszu jest, wydaje mi się, że jest sporo, więc jeśli ktoś lubi się bawić w detektywa i szukać różnych nawiązań, no to zapraszam do tej przygody, bo są tutaj i współczesne seriale, i filmy różne, które gdzieś chłoniemy na co dzień, i Netflixy, i wszystko to, co nas otacza, to jest jakaś taka wielka chmura kontekstów kulturowych, do których fajnie się bawić wymianę nimi, prawda?
Mhm.
Ona tworzy nasz język, ona tworzy nasz światopogląd, nasze myślenie, więc fajnie jest się łapać na tych wspólnych kontekstach.
Jasne. I tam pada jeszcze jedno, jest taka rozmowa na temat roli kina i czy w ogóle kino ma jakąś rolę.
O.
Co ty myślisz o tym?
No ja myślę, że można sobie zadać to pytanie, ale
Mhm.
każdy chyba musi sobie sam odpowiedzieć, tak? Bo może jest też tak, że ci, którzy najszybciej chcą odpowiedzieć na to pytanie, że kino ma rolę, to może się okazać, że chcą wykorzystywać kino w jakimś celu, a kino nie ma celu.
Mhm.
Media nie mają celu. Słuchowiska, wszelkie opowieści, im bardziej są bezinteresowne dla mnie, to tym są bardziej ludzkie i tym są ciekawsze.
Mhm.
Takie bezinteresowne opowiadanie to jest to, co chyba najbardziej mnie interesuje.
Mhm.
Ale też rozumiem, że ktoś może mieć znaleźć jakąś ważną rolę dla kina i kino też ma jakąś ważną rolę społeczną, za każdym razem inną, a to jaka ona jest, no to właśnie pytanie, czy to jest ten film i po co on powstał, czy to jest ten tekst, czy ta książka.
Mhm.
Tak, to zapraszam do <laughs> zadania sobie tego pytania.
Tylko pytania. Dobrze, dobrze, jasne. A jeżeli chodzi o postmortem, gdzie w ogóle można usłyszeć?
Wszędzie.
Wszędzie można usłyszeć.
Już jesteśmy wszędzie, jesteśmy na Storytelu, jesteśmy na Audiotece. Może jeszcze kolejne platformy, ale te rozmowy trwają. Słuchowisko jest też, zapraszam do odsłuchania na festiwalach. Byliśmy teraz w Bydgoszczy, teraz będziemy w Zamościu na dwóch teatrach w czerwcu, więc zapraszam. Piękne miejsce, bardzo, bardzo miły festiwal i można się spotkać i też razem posłuchać, bo to jest w ogóle coś, co dopiero mam wrażenie, że się w Polsce zaczyna, a może na zachodzie trochę bardziej się już rozwinęło, czyli wspólne słuchanie.
Mhm.
Bo te wszystkie platformy, które są teraz bardzo popularne i ludzie chętnie słuchają, to jest raczej takie słuchanie dla siebie, na słuchawkach w domu.
Mhm.
A jakby drugim nurtem jest to, że można się spotkać i razem posłuchać. I to jest bardzo interesujące i te właśnie muzeum, z którym współpracuję, co roku takie odsłuchy robi. Teraz po wakacjach będzie jeszcze kolejny taki program odsłuchów w Łodzi. I to jest bardzo wspólnotowe i mam wrażenie, że po pandemii cały czas mamy taką potrzebę, żeby się spotkać, coś zrobić razem, żeby wyjść gdzieś na miasto, żeby cokolwiek to jest tak naprawdę, tak?
Mhm. Mhm.
Żeby po prostu pobyć ze sobą i zobaczyć się na żywo, bo przecież prawie 2 lata byliśmy zamknięci. Więc to wspólne słuchanie to jest coś oryginalnego, to znaczy, bo kino to wiadomo, a do teatru to wiadomo, a jak idziemy jeszcze gdzieś na mecz, to też wiadomo, a słuchowisko to jest takie, że się idzie i się nic nie dzieje, bo się słucha, tak?
Mhm.
Nawet tego obrazu nie ma, więc to jest, wydaje mi się, że potencjalnie może nieatrakcyjne zupełnie, a jak ludzie przychodzą i patrzę na ich reakcje, to są właśnie bardzo zainteresowani, że to jest taki czas wyciszenia, takiej właśnie wspólnego odbioru, jakiejś takiej wymiany, to jest coś fajnego i mam nadzieję, że to się będzie w Polsce rozwijać.
Mhm. Jasne, jasne. Na pewno coś nieoczywistego, ale warto się przekonać na własnej skórze.
Dokładnie, tak.
Dobrze, a zmierzając już tak do końca, mamy to dziecko, które wypuściłeś w świat.
Dziecko zostało narodzone, tak.
Tak, zostało narodzone. A czy masz coś kolejnego w planach? Już wiesz, jaką byś chciał następną opowieść?
Już piszemy, we wrześniu będzie premiera, więc zapraszam.
Już piszecie, okej.
No i mam jeszcze Parę dzieci
Mhm.
parę dzieciaków w planach i narodziny do potwierdzenia. Zobaczymy.
Jasne, jasne. A to, nad którym już pracujecie, możesz cokolwiek zdradzić? Czy to jest jeszcze wszystko owiane tajemnicą?
Troszeczkę mogę uchylić.
Mhm.
Postać Romualda Mielińskiego, który akurat dla Łodzi, o której rozmawialiśmy, to jest ważna postać, ale właśnie też szukamy takiego szerszego kontekstu, żeby się przyjrzeć, w jakich czasach żył, co się wtedy działo i mam nadzieję, że powstanie wciągająca historia.
Jasne, jasne. Dobrze, to w takim razie dziękuję Ci bardzo za zdradzenie wszystkich tajników słuchowisk.
Dziękuję. Nie, może nie wszystkich jeszcze. <laughs>
Może nie wszystkich, ale na pewno wielu tajników, jeżeli chodzi o słuchowiska. Jeszcze raz postmortem historia Zofii Dwornik do odsłuchu.
Zapraszamy.
No i zapraszamy do obserwowania i śledzenia, co tam Mikołaj Szczęsny będzie jeszcze poczyniał. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dzięki.